Siemaneczko, tu Nest. Dziś jesteśmy na lokalu u mnie na hopkach Nest Bike Park. Jest ze mną znowu Wiktor, który pije picia. Nie będziemy sponsorować, więc nie powiem.
Chyba, że zapłacą.
Chyba że zapłacą i będziemy sobie jeździć, nie? Też będziesz jeździł.
Nie umiem.
Tutaj warunek jest ciap ciap, ciężko się lata, tu kicker jest budowany.
Się przez skórę albo z głowy.
Michał, powiedz coś do kamery fajnego.
Nic.
Dobra, tutaj
Ja ci zrobię przejście.
przejście?
Tak.
Dobra.
Idę z rowerem.
Aha, masz, dobra, no to pokażesz coś? Bo ostatnio widziałem.
Ten BMX jest twój?
Nie.
A myślałem.
No, tu już sprzedajemy. <laughs> Tak.
Ej, bez kitu, jakby ktoś chciał kupić, to bym go chętnie sprzedał.
Widziałeś moje ostatnie komentarze pod filmem? Jakie fajne były? Dziękuję, widzowie. Dla was nagrywam.
Widziałem. Jak to tą deskę ustawi na przeszkodę?
Dobra.
Trzeba nałożyć.
No, Wiktor mnie teraz będzie zbroił, będziecie mieli ujęcia hopek z klaty.
Masz jakąś siatkę, coś, bo tu muszę dać na gwint, bo to nie trzyma. Siatkę? No, ty reklamówkę w sensie.
Reklamówkę. Coś się załatwi, to zaraz wracamy.
Nie śmiał, pokaż kurwa opony.
Pokażemy Wiktora oponki.
No.
Litowcy takie mają.
No i się kurwa będą śmiać ze mnie wszyscy.
I będę musiał znowu cenzurować przez twoje naganne zachowanie, ja jestem.
<laughs> No nie ten, bo się będą śmiać ze mnie widzowie twoi.
Nie no, szanujemy, jest mokro, dlatego Wiktor tak nie jeździ.
Hopy, a ja mam takie opony.
Tak.
O co chodzi?
Jest mokro, dlatego. Dobra, 3-6 zrobię, nagrasz mi?
Mokre cipki.
I z kamery też będzie nagranie.
No dobra. Daj. Uuu. Uuu, prawie, prawie.
Dobra, leci. O. Yo! Yo, ej! Panie, ja idę do ciebie tutaj z kamerą.
Na BMX-ie to jest drugi raz, co jestem na hopach.
Tak, ale już...
Ale zobacz to, ej.
Ej, nieźle. No ej, ale jak odwiniesz trójkę, wbijacie na Instagram Postbrook, jest nasz Instagram.
O. No i jak ja zaraz jeździ w takich warunkach?
Patrz.
Ja no i tak mam ręce, dobra.
Już jest. Dobra, trójka musi siąść.
Jak to siądzie, to się zepnie.
Dla dobrego vloga motywujcie Wiktora w komentarzach, żeby częściej jeździł hopy.
Jak to siądzie, to w sobotę następną, kurwa, opijamy to.
Tak, opijamy. Elo. <laughs> Widzowie, jesteście najlepsi! Hihi. Dobra. Lecę! Nagrywaj, Bilek! On żyje czy co? Prawie.
Ej, sorry.
Yo!
A zahaczyłem teraz.
Tak, zahaczyłeś, ponieważ chyba robisz za bardzo łuk na wybiciu.
Ja nie wiem, czy robię, bo ja nie umiem w ogóle hop latać tutaj.
Dlatego haczysz. Dlatego jak się wybijasz dopiero wtedy, ale nieźle. Trzecia próba, Wiktor Huberton.
Ała, moja kostka!
Ała, moja kostka. No patrzcie, jaki ładny kikerek. Co, może ochraniacze?
Korbę kostką. Ała.
Korbę kostką. Co jest z rowerem? Przynajmniej miękko jest i możesz katować.
No ale kostka, kurwa, korby są twarde.
Ja też pojeżdżę. Korby są twarde, tak.
Ała.
No. Ale git.
O, ale styl.
Wiktor dał mi BMX-a i zobaczymy, jak sprawdza się na hopach.
A może chciałbyś go kupić?
Może chciałby ktoś go kupić z was.
No ale ty.
Ja nie, ja mam dwie kółka, elo.
No dobra, no ale kupcie go. O, jest, dobrze.
Rembol, wyzywam cię na pojedynek.
Najpierw musisz kupić sobie BMX-a.
Pato, pato, patrz to. Tutaj z Wiktorem jakąś rampę zrobiliśmy śmieszną, będziemy ją testować.
No.
Wiktor zrobił ładnie.
Będzie zajebista.
A ona będzie dobra, no ja też tak sądzę. W niej 1.8. Ale ja będę musiał robić na trawę.
Czemu? Aha.
No.
Mówiłem, żeby ustawić na środku, tutaj nie przejazd na hopę.
To nie, musi być przejazd. Na hopę.
Miejsce dla rowera.
Dasz radę, nie gadaj. Lecisz? No weź mój rower i... A weź zrób tam 1.8 na stoliku. Cofniesz i ja pobiegnę za tobą i pobiegniesz tam, dobra?
Dobra.
Dobra, to lecimy.
Ale się było... Grywkę. Znowu, za blisko byłem. Dawaj, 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 linia, linia, linia.
No, ten był nawet dobry.
Chwila przerwy Wiktora, nowe postanowienie noworoczne. Jakie masz plany?
Nie mam.
Nie no, ale co chcesz kupić?
<laughs> Aha, kurwa.
No.
Streetówkę. Mogę zamienić albo sprzedam BMX-a, kurwa.
Tak i tutaj macie BMX-a do sprzedania.
Ej, żeby pisali na Instagramie, jakby był ktoś zainteresowany, to żeby na Instagramie pisali.
No, to macie Instagrama. I tutaj taki oto rowerek możecie kupić. Bardzo fajny. Korby, tutaj git chyba będzie. A za ile? Bo nie wiem. Proponujesz jakąś 9 stów do negocjacji.
900 powiedzmy. No, lekkiej, kurwa.
Piszcie do Instagrama na Instagrama, elo.
O! <laughs> Co teraz? Co teraz?
Odcinek będzie fajny.
No chujowo będzie. O, dobra, jedziemy, jedziemy, jedziemy.
Dobra. Wow! Nagrywam. Zmieniliśmy lokację z hopek. Jesteśmy na tym takim fajnym spocie. Nie wiem, czy fajnym, ale coś tu pojeździmy.
O, o, o.
Wow! Dobrze!